Dziś zajmiemy się e, zbrojnikiem L trzysta trzydzieści trzy. Jest to Hypancistrus, czyli kolejny e, przedstawiciel rodziny zbrojników żywiących się e, głównie pokarmem mięsnym. Pochodzi on z Brazylii, z rzeki Xingu. Parametry wody potrzebne do jego hodowli to mm, twardość od zera do szesnastu stopni oraz e, P H w granicach sześć i cztery do siedem i sześć. Ryby u mnie, które tutaj Państwo teraz widzicie, mają około półtora roku, góra dwa. Nie są to duże osobniki, natomiast pochodzą z dzikiej rzeki i dostałem je w paczce razem z innymi zbrojnikami, ale zamawiałem co innego, a przyszło mi dwa zbrojniki L trzysta trzydzieści trzy. Po e, półtora roku okazało się, że jest to para. E, co do płci, e, samiec zawsze ma bardziej intensywniejsze kolory. Staram się tutaj pokazać samicę. Samica, proszę bardzo, jest tutaj na grocie. Jest lekko bardziej matowa, jeśli chodzi o ubarwienie. No i teraz, jeśli chodzi o różnice jakiekolwiek w, w budowie ciała, to powiem szczerze, że ów takich nie ma. Pyszczek i przedni promień płetwy piersiowej jest tak samo u samca, jak i u samicy, przynajmniej w tym wieku nierozróżnialny, więc dosłownie tylko po kolorze możemy rozróżnić, który to samiec, która to samica. Zazwyczaj też ryby z tego gatunku mają pewną jedną cechę. Samce zawsze siedzą w grotach, samice obok nich, tak jak jest to tutaj. Żywienie. Podstawą żywienia tych zbrojników jest, jak wspomniałem, mięso. Ja osobiście podaję im artemię, dostają doniczkowca żywego, czerwony plankton, solowca, larwę komara, mrożony wodzień oraz taką mieszankę, która się nazywa sekstet morski.
Ryby zjadają nam chętnie pokarm. I tak jak mówię, tutaj samica jest już gotowa do tarła. Dzisiaj była podmiana dosłownie parę minut temu wody, by pobudzić nam parę dogodów. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ze względu, że powiedziałem, że parametry wody są e, takie same e, w Xingu dla tego zbrojnika, jak i tego obok tutaj. I właśnie Państwo widzicie, e, po wymianie wody od razu e, pary przeszły do czynów. Ze względu na to, że L trzysta trzydzieści trzy, e, przynajmniej te moje, są dosyć płochliwe, tylko w tym momencie e, dwa razy miałem od nich ikrę. Niestety e, straciłem ją. To mam nadzieję, że teraz mi się uda. Samica składa dosyć sporo jaj, bo tutaj osobniki, które ja mam, mają maksymalnie dziewięć centymetrów i samica złożyła trzydzieści dwa jaja. Literatura podaje, że samica potrafi złożyć do osiemdziesięciu jaj. Mam nadzieję, że kiedyś tyle osiągnę. I rosną do piętnastu centymetrów. Tutaj bym trochę poprawił literaturę, ponieważ L trzysta trzydzieści trzy z odłowu odbierałem mierzące prawie dwadzieścia centymetrów. Natomiast były to stare samce, które no, przepotężne w budowie ciała. Natomiast mówię, tak dużych ryb już nie bierzemy do rozmnażania, z tego powodu, że stare samce bardzo niechętnie podchodzą do tarła, a bardzo często nam się biją. Mam nadzieję, że pomogłem tym filmem. Następny nakręcę o Hypoancistrusie zebrze.